Waldemar Sobota po derbowym meczu zadowolony z punktu, czy raczej rozczarowanie?
Wiadomo, zazwyczaj mecze derbowe szczególnie chce się wygrać, więc pewien jakiś niedosyt został, tak? Ale też wiadomo, jak ostatnio punktujemy. Mimo wszystko uważam, że dzisiaj zrobiliśmy, znaczy jakkolwiek to brzmi, ale wydaje mi się, że jakiś tam kroczek malutki do przodu zrobiliśmy. Zapunktowaliśmy, wiadomo, nie tak jakbyśmy chcieli, bo na pewno chcieliśmy wygrać, ale zapunktowaliśmy i też to, co gdzieś tam napawa trochę optymizmem, to jest to, że zagraliśmy na zero z tyłu. Dawno wydaje mi się, że takiego meczu nie mieliśmy, że udało nam się na zero z tyłu zagrać. Wiadomo, trzeba z przodu coś strzelić, wtedy mecze się wygrywa, tak? A dzisiaj niestety nie udało się.
Biorąc pod uwagę statystyki, to Śląsk wyglądał w nich dużo lepiej od Zagłębia, natomiast wydaje się, że troszkę groźniejsze akcje w drugiej połowie, zwłaszcza miało Zagłębie, no i przede wszystkim tą sytuację Doleżala, po której posłał piłkę nad bramką. W drugiej połowie wam takiej stuprocentowej rozstrzygającej akcji brakowało.
Znaczy też mieliśmy jedną, wydaje się, Erik zgrał do Roberta i tam niewiele brakowało, żebyśmy bramkę strzelili. Nie chcę się teraz licytować, kto miał lepsze sytuacje. Z boiska wyglądało tak, że mieliśmy przez dłuższy okres meczu wiele pod kontrolą, tak? Że ta gra dzisiaj wydaje mi się, że wyglądała lepiej niż ostatnimi czasy. No ale tak jak mówię, no gdzieś tam tej kropki nad i tych trzech punktów na pewno brakuje i będzie, ale z pewnej drogi na pewno nie chcemy zejść, będziemy dalej ciężko pracować, żeby takie mecze w przyszłości wygrywać, bo wiadomo, że punkty by nam się przydały.
To był trudny tydzień po tym meczu z Piastem, no ale odrobiliście lekcję, mówiąc kolokwialnie, i widać było w tym zespole w porównaniu do meczu z Piastem przede wszystkim parcie do przodu, szukanie okazji do zmiany wyniku bezbramkowego i wiarę w to, że to się może udać. Tego brakowało w meczu z Piastem.
Tak, w tym tygodniu poprzedzającym to spotkanie padło wiele słów, wiele, wiele rzeczy sobie gdzieś tam może nie wyjaśnialiśmy, ale był dialog, była konwersacja, rozmawialiśmy, co chcemy poprawić. Wydaje mi się, że wiele z tych rzeczy dzisiaj udało się zrobić. No ale tak jak mówię, na końcu zawsze niedosyt będzie, bo wiadomo, chcieliśmy szczególnie dla naszych kibiców wygrać spotkanie derbowe, bo przyszli dzisiaj nas dopingować. No cóż, dzisiaj się nie udało, ale punkcik mamy, jedziemy dalej.
No właśnie, jedziecie dalej, no jak się nie udało u siebie, to może uda się na wyjeździe.
W tej lidze wszystko jest możliwe, każdy może z każdym wygrać. Trzeba po prostu wyszarpać punkty, przez 90 minut dać maksa, inaczej w tej lidze nie wygrasz meczu, więc Tego chłopakom dzisiaj na pewno nie można odmówić. Zaangażowanie, walka, momentami też dobra gra, tego nam nie można odmówić, ale tak jak powiedziałem już niejednokrotnie w tym wywiadzie, tej kropki nad i dzisiaj nie było, ale będziemy wszystko robić, żeby w następnych meczach tak było.
Dzięki.
Mam jeszcze pytanie. Zagraliście dzisiaj w nowym ustawieniu, Krzysiek Banasik, Śląsknet. Zagraliście w nowym ustawieniu dzisiaj 4-4-3-3. Jak ty to oceniasz? No trochę byłeś beneficjentem też, mam wrażenie, tego ustawienia, bo dzięki temu mogliście zagrać trójką w środku.
Tak, postanowiliśmy coś zmienić w ustawieniu. Tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że wyglądało to w miarę solidnie, tak? Mieliśmy przez, wydaje mi się, dłuższy okres czasu piłkę. Parę dogodnych sytuacji udało się ugrać. Też wydaje mi się, że wielu chłopaków dobrze w tym systemie się czuło. Ja o swojej osobie mogę powiedzieć, że ja w tych centralnych pozycjach w ostatnich latach gdzieś tam na każdej pozycji grałem. Wcześniej może kibice kojarzą mnie z tego, że grałem tylko na skrzydle, ale w ostatnich latach rzeczywiście więcej było tego, że przemieszczałem się gdzieś na tych pozycjach, najczęściej 8, 10, sporadycznie na szóstce, tak jak to miało miejsce z Łęczną, więc tak, no, wydaje mi się, że wyglądało to w miarę solidnie, ale tak jak już powiedziałem tutaj, że do pełni szczęścia zabrakło czegoś.
Okej, to jeszcze chciałem zapytać tylko o niezadowolenie kibiców, bo było widać, że tam Krzysiek Muszyński po spotkaniu no trochę jeszcze tam gestykulował, rozmawiał z kibicami. Jak wy do tego podchodzicie? Czy waszym zdaniem to niezadowolenie kibiców no dzisiaj ma swoje uzasadnienie? Bo zagraliście moim zdaniem chyba najlepsze spotkanie na wiosnę, no ale jednak niewygrane derby to zawsze taki wykrzyknik.
Znaczy, wiadomo, że są emocje. My na boisku mamy emocje, kibice, którym Śląsk leży na sercu, mają emocje, szczególnie po ostatnim gwizdku, oni jeszcze w meczu derbowym, oni też zawsze by chcieli, żebyśmy wygrywali. Mamy akurat taką fazę, że te ostatnie spotkania nie były takie, jakbyśmy sobie tego wszyscy życzyli. Tak samo kibice Śląska, którzy gdzieś tam za ten klub wiele by oddali. Niezadowolenie jest z ich strony, jest z naszej strony, ale na końcu musimy wszyscy w jednym kierunku podążać, bo my na nich liczymy tak samo jak oni liczą na lepsze wyniki. Dlatego my liczymy, że oni do końca, jestem święcie przekonany, że tak będzie, będą nas do końca dopingować, bo jest potrzebna jedność w takich sytuacjach. Wszyscy muszą patrzeć w jednym kierunku i to jest w tym momencie najważniejsze.
Dziękuję.
Panie Waldemarze, ja mam do Pana jeszcze pytanie. Radio Gol, Mateusz Stów.pl, przepraszam. Mateusz Stów, radiogol.pl. Chciałbym zapytać o dwóch nowych zawodników, Denisa Jastrzębskiego i Patryka Olsona. Jak się z perspektywy z boiska z nimi pracowało?
Tak, do oceniania to ja tam nie jestem. Jest sztab szkoleniowy od tego, żeby każdego zawodnika ocenić, czy to wyglądało tak jak powinno, czy też nie, ale jak mogę coś do tego dodać, to Denis jest młodym, perspektywicznym zawodnikiem, który jest od niedawna z nami. Widać, że ma potencjał, musi non-stop, musi nad sobą pracować, bo tak jak wiemy, ma wiele walorów, które gdzieś tam naszej grze mogą pomóc. On akurat ma ten jeden z największych walorów, że jest bardzo szybki. A jeżeli chodzi o Patryka, to on z kolei ma inne walory, tak? Widać, że przy piłce potrafi wiele, tak? Potrafi się utrzymać, co też naszej grze wydaje mi się dzisiaj dobrze zrobiło. Potrafi odwrócić się z piłką, można z nim w małą grę pograć. Na pewno, wiadomo, może mnie już w tym klubie nie będzie, ale oni będą i Śląsk będzie miał z nich pociechę.
No, pan jest wartością dodaną, doświadczeniem, no w sumie mistrz Polski jest z tymże klubem. Natomiast mam pytanie, czy taka saga, wiemy, że Erik Esposito miał być, odejść z klubu, jak wpływała na szatni? Czy to, że został, wpłynęło, myślę, pozytywnie, ale jak to wpływało przez ten okres przygotowawczy, początek rundy wiosennej?
No to szczerze mówiąc, to dla nas to nie była saga, bo do momentu, kiedy Erik trenował z nami, dopiero chyba zaczęliśmy pierwszy mecz, to wtedy się okazało, że Erik wyjeżdża, ale tydzień go nie było. Wydaje mi się, że każdy gdzieś tam już myślał, że już nie wróci, tak? Ale są pewne zapisy kontraktowe, gdzie klub też się ubezpiecza na wypadek, jak wiadomo, jak coś nie wyjdzie. Ale mi się wydaje, że Erikowi to w ogóle nie przeszkodziło, tak samo jak szatni, bo szczególnie po tym, jak widziałem Erika, jak wrócił do nas. Dzisiaj też zagrał dobre spotkanie, może zabrakło, wiadomo, jak to jest zawsze dla napastnika bramki, ale na to pracujemy wszyscy. Mi się wydaje, że w ogóle mu to w niczym nie przeszkodziło, a wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że fizycznie też bardzo dobrze wygląda, 90 minut zaangażowania u niego było widać, miał powera na 90 minut, więc tutaj bym nie szukał jakichś żadnych problemów w tej sytuacji.